Witam wszystkich. Z tego nieładu powstanie coś wielkiego. Mamy dzisiaj, działamy. Dzisiaj nie będzie o traktor pullingach. Trochę był remont ładowarki, siłownik się wyrwał. Tu już mam do tych ustawione, do tych kół, do płozy. Tu siódemkę prujemy. Będziemy zakładać nowe noże. Nóweczki noże, a takie ładne noże będziemy robić zakładać do trawy, bo robimy maszynę następną do trawy. Były zrobione dwie, jedna pojechała, druga może pojedzie. Ta, która przygotowałem dla klienta, klient się rozmyślił. Znaczy nie widział nawet jej, widział ją na filmie, ale się rozmyślił, tam coś nie, no nie wyszło finansowo klientowi, także drugi klient się znalazł i będzie jechała do drugiego, myślę. A tu robimy trzecią. Przerzucamy noże. Noże, stalnica pójdzie tutaj 67, 10, trzecia maszynka 3, 67, 10 sztuki będą w tym roku do trawy zrobione. Ceny nie wiem jeszcze jaka będzie, ale tą zbieraliśmy w tamtym roku trawę. To jest ta, którą zbieraliśmy trawę. Gardziel od niej jest tutaj, a od tej jest tutaj. Tu są nowe łożyska na bębnie założone. Zaraz wam zademonstruję, pokażę. Nowa obudowa tutaj, już lekko zardzewiała. Nowa obudowa, nowe łożysko. Obudowa stara, nowe łożysko. Stalnica nowa. Zębateczka piękna, nowa. I pójdą te ładne tam noże, co wam przed chwilą pokazywałem. Wałek jest ok, zgarniak. Tu jest ten mój a nie, tu jest przyspieszacz masy, sorry. Tu jest przyspieszacz masy do trawy zbioru. No i maszyna będzie gotowa. Podbieraczek też mam jeszcze jeden. Taki 3-metrowy. Także będzie maszyna gotowa. A tu robimy siódemkę dla siebie. Następną. Nie, no dla siebie. Wszystkie dla siebie. Ale ta jest fajna, akurat mi się podoba też. Fajna maszynka, dlatego zakładamy tutaj, teraz się trochę nam zmieniło. Mieliśmy noże zakładać do kukurydzy do tamtej, ale zakładamy tu nowy nóż do kukurydzy. Stalnica pójdzie, musimy poszukać jakąś stalnicę fajną, bo tu jest ta premium wyższa. Wałek jest do zmiany też, obudowy, bo jest luźny. Przekładnia boczna też do zmiany. Co tu jeszcze mówiliśmy?
Ten wałek sześciokątny.
A, nie, sześciokąt, nie, tam przekładnia, tak?
Wałek na sześciokąt. Cały wałek.
Cały wałek? Nie, no wałek to no, zdarty jest trochę. Zobaczymy, może założymy lepszy, no.
Tu rozdzielacz.
A, rozdzielacz tam przecieka, nie? Tam trochę musimy uszczelnić. No i takie tam. A i rozrusznik jeszcze przełożyć, bo tu jest ten 6850, a 7300 ma troszeczkę lżejszy ten rozrusznik do rozruchu. Ale już ma z reduktorem i trochę lepiej się kręci na nim, nie? No, także maszynka Będzie fajna. Ktoś jeszcze, jak ktoś chce, to tak babcie są dwie. Dwie babcie, siódemka, a trzy babcie. Jedna tam stoi, nie? Ta starsza do trawy. Siódemeczka, kronówka, jak się komuś podoba, i tam 68,50 jeszcze jest. Jeszcze tam do parę trzeba rzeczy w niej tam zmienić. Też fajna. Cały przepust, gardziel, wszystko ma po remoncie, świeżo gniotownik. Także tam tylko do zmiany zostały pompy hydrostatyczne, muszę zmienić, bo mi się nie podoba. Było ciśnienie, kontrolka się pokazuje, albo muszę tam zobaczyć, ale raczej tam chyba już hydrostat dostał swoje i trzeba go po prostu zmienić na drugi. Bo to tak nie chodzi mi, jak to powinno chodzić. Ale ogólnie maszyna, jeszcze jakieś coś tam z elektroniką trochę chyba jest tam włączaniem bębna, ale to takie rzeczy tam do ogarnięcia są, nie? Do szerokiej rurze 480 koni. To jest fajny potencjał, no. Tu dla początkujących cały czas jest maszynka, może być z headerem czterorzędowym, 6610, bardzo, bardzo dobrej cenie. Jak ktoś chce na początek, sprawna maszyna od moich klientów, kosiła do końca i kosić będzie dalej. Także zapraszam, tu czekamy na blachę, jutro nam przyjeżdżają po odbiór złomu i okuwamy blachą 5 mm. Te sanie, przewracamy to na glebę i robimy kółka wyciskane hydrauliczne. A z saniami zapraszam majstrów, którzy chcą pomóc do budowy sań po świętach. Tu gromadzimy już materiały. Wstawimy silnik, przekładnię z sieczkarni takiej szóstki, z hydrostatem szóstki. Tu mamy już zbiorniczek oleju, podest, kabinę. Kabina będzie też szóstki. Kabina, hydrostat szóstki, bo tam fajnie jest, że do hydrostatu pompy hydrauliczne się dokłada od razu. Także to będzie fajnie mi to się zgrywało. A mam ich z szóstek, mam więcej hydrostatów jak z 5000 serii. Silnik tylko taki mały chyba wrzucę, albo no jeszcze zobaczę, który silnik wrzucę. To zobaczymy. I tutaj ramy, jakieś tam elementy mam tam już te do ramy, żeby to przymocować. Trzeba tylko spawaczka i spawać to. Także materiału trochę już jest nazbierane. Będziemy robić sanie. Mam już kontakt z Holandii. Dzisiaj kolega mi przysłał do człowieka, który budował w Holandii sanie. Także może coś tam mi pomoże, podpowie, jak to tam temat rozgryźć. Kurde, tak sobie myślę, to chyba nikt jeszcze w Polsce tego nie robi. Fajnie. Lubię ambitne wyzwania.
Także będzie jakaś satysfakcja, jak się uda to zrobić. Musi się udać zrobić, bo już imprezę organizuję, no i muszę dla Was to zrobić. Jeszcze przetestować. Taki jest plan, żeby to 2 tygodnie przed imprezą to już musimy sobie jeździć na tym torze. Musi być tor zrobiony, muszą być sanie zrobione, musi być ciągnik zrobiony mój. I musimy testować już, bo dostosowywać wagę, wszystko przed imprezą to musimy zrobić. Także będzie fajnie. Będą filmiki nagrywane, jak są testy. Myślę, że będzie fajnie, będzie grubo. Także wysyłajcie, już możecie, jak ktoś jest chętny, brać udział w traktor pullingu polskim. Wiadomo, że na początek niech się nie martwcie się, nie wstydźcie się, bo od czegoś trzeba zacząć. Zaczynamy trochę inaczej. Robimy to u nas pierwszy raz, raczkuje to u nas dopiero, także nie ma bólu, nikt się z nikogo nie będzie śmiał, wręcz przeciwnie. Ja przynajmniej będę Was szanował i doceniał za te modyfikacje, które prowadzicie. Oni też tak zaczynali, tyle że 20 lat temu. Też mnie oglądają na YouTubie, co ja tu robię i nikt się nie śmieje tam z nich, że co ty robisz tutaj, dzieciaku, czy tam inaczej. Co ty robisz tutaj, sanie budujesz, tylko właśnie widzą, patrzą i ja mam z nimi kontakt z Holendrami, także nikt się ze mnie nie śmieje, słuchajcie, i z was też się nikt nie będzie śmiał, że przyjechaliście jakąś siuntką stuningowaną, czy z jakimś tam Ursusem dużym, podkręconym, coś zrobionym, bo o to właśnie chodzi, żeby to robić samemu, żeby mieć z tego satysfakcję i to są, imprezy są tego typu właśnie po to, żeby pokazać to, co się stworzyło. I wtedy może was tam ktoś docenić, dostaniecie kopa energię wtedy za takie, po prostu po takiej imprezie, bo jak doceni was jeden, drugi, trzeci, to no wtedy no jest po prostu inna energia do życia, do chęci, do pracy, do modyfikowania dalej i wtedy się zaczyna ta zabawa. Tak, to właśnie na tym to polega. Chociaż my Polacy lubimy hejtować, nie? Ale myślę, że jak nas tam będzie tyle pasjonatów motoryzacji i których ktoś tam będzie zaczynał hejtować, to zaraz go tam zdusimy szybko albo podziękujemy za udział po prostu. Także damy sobie radę, nie bać się. Zobaczcie, ja się nie wstydzę klepać ze starej ramy, robić sanie. Chociaż nie jestem tu fachowcem ani specjalistą, zwykłym rolnikiem. I buduję ciągnik, buduję sanie, z takimi, takie sobie projekty zadaję i nie boję się tego, że nie zrobię. Trzeba tylko chcieć. Chcieć i wierzyć w to. I wiem, że takich jak ja jest lepszych ode mnie jeszcze tu w Polsce. Lepszych, może mądrzejszych, może tych, co się lepiej znają. Ja jestem tego świadom, że są. I zapraszam Was i z takimi chciałbym się poznać, zbić piątkę, pogadać, wymienić się informacjami, wiedzą. Także zapraszam bardzo na imprezę Traktor Pulling, który organizuję wraz z gminą 5 lipca w miejscowości Róg.
Mazury, warmińsko-mazurskie, powiat Nidzica, gmina Janowo. Zapraszam bardzo.